Walczymy. Ja całkowicie polegam na moim ogarze, a on na mnie.
Do czego się przygotowujecie?
Mamy przeprowadzić rekonesans w głuszy i sprawdzić, jakie postępy poczyniła horda mrocznych pomiotów. Jeśli nam się poszczęści, osaczymy i zabijemy pokaźną liczbę maruderów. Polowanie uznać będzie można za udane, jeśli mój ogar przeżyje zetknięcie z krwią swych ofiar. Jeśli zginie, będę go dziś wieczór opłakiwać.
Jeśli przeżyję zetknięcie z krwią... Co masz na myśli?
Krew mrocznych pomiotów jest trująca, ale nie musi być śmiertelna. Te, którym uda się przeżyć, stają się odporne na jej szkodliwe działanie. Strażnicy mówią, że zarażona krew doprowadzi w końcu do szaleństwa nawet tych, którzy przeżyją. Ale dzisiaj to się nie zdarzy. Dzisiaj będziemy polować i zabijać.
Dlaczego psy zostały pomalowane?
Do odróżniania nas od wrogów psy używają węchu, ale w czasie bitwy zapach lejącej się krwi może je zdezorientować. Dlatego malujemy się za pomocą kadisu, którego woń jest silniejsza od zapachu krwi. Malujemy także nasze ogary, aby wiedziały, że jesteśmy po tej samej stronie co one.
Co jeśli wrogowie także pokryją swoje ciała Kaddisem?
Niby jak? Planujesz ukraść nasz kadis i podać go mrocznym pomiotom?
Mam nadzieję, że żartujesz.
Gdybyś spróbował, zabilibyśmy cię. I to nie jest żart.
Powinienem już iść.
Dziękuję. Zbliża się polowanie, w którym zamierzam wziąć udział.
No to ruszamy do głuszy.
Czołem. Słyszałem, że masz coś do zrobienia w głuszy. Brama jest dla ciebie otwarta, tylko uważaj na siebie. Dziś wieczór nawet szary strażnik nie będzie w lesie bezpieczny.
No i zobaczymy, co się tam będzie działo. No i jesteśmy w głuszy Korkali. Zapiszemy sobie i lecimy.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę? Wydaje mi się, że dobrze nam razem idzie.
O.
Robi się.
Z tego co widzę mam nawet mojego psiaka u boku.
Zaczynajmy.
Tutaj jest pokazany. To dzięki właśnie temu modowi. O, teraz się da. I mogę go odwołać, kiedy tylko będę chciał.
Będzie łatwo.
No i zniknął.
Jasne.
Na ogół go nie używam, używam tylko w miejscach, gdzie jest potrzebny. Misjonarz Jokby.
Robi się.
List. Nowe zadanie. Misjonarz. Zobaczymy. Misjonarz. Nieopodal wejścia do głuszy. Dobra.
Tutaj!
Konający żołnierz.
To! Szara Straż!
Cóż, całkiem nieźle wygląda, prawda?
Mój oddział został zaatakowany przez mroczne pomioty. Wyszły spod ziemi. Proszę, pomóżcie mi. Muszę wracać do obozu.
Spróbujmy go chociaż obandażować.
Mam tutaj bandaże.
Dziękuję. A ja muszę się stąd wydostać.
O, mieliśmy, z tego co słyszałem, odpowiedni dźwięk.
Słyszałeś? Cały patrol zaprawionych w boju żołnierzy zabity przez mroczne pomioty.
Uspokój się, Jory. Jeśli zachowamy ostrożność, nic nam się nie stanie.
Ci żołnierze byli ostrożni, a mimo to zginęli. Ile mrocznych pomiotów może zabić nasza czwórka? Tuzin? Setkę? W tych lasach czai się cała armia.
W okolicy są mroczne pomioty, ale na główną część hordy raczej się nie natkniemy.
Skąd możesz wiedzieć? Nie jestem tchórzem, ale to lekkomyślne. Powinniśmy zawrócić.
Stawię czoła temu niebezpieczeństwu, to część naszego testu.
To prawda.
Wiedz jedno. Każdy szary strażnik potrafi wyczuć mroczne pomioty. Niezależnie od tego, jak są przebiegłe, mogę ci zagwarantować, że nie wezmą nas z zaskoczenia. Dlatego tutaj jestem.
Widzisz, panie rycerzu, możemy zginąć, ale zostaniemy ostrzeżeni, nim to się stanie.
I to miało być pokrzepiające?
Nigdy nie mówiłem, że będzie łatwo. Ruszajmy.
Dobra. A nie, to nie wiem, co ten dźwięk oznaczał. Myślałem, że level dostałem.
Sterowanie. Stworzenia, arcydemon, bojowy ogar Mabari, szczur, wilk. Tylko magiem uda nam się można zebrać wszystkie wpisy o stworzeniach. Tylko mag spotyka jeden rodzaj stworzenia, mianowicie błędne ogniki. Religia, plaga, pustka, krótka historia, kultura. Sporo tego jest do czytania. Ja sobie daruję. Lecimy dalej. Idziemy dalej. Napotykamy tutaj na kwiat. Do questa nam będzie potrzebny.
Ten kwiat biały z czerwonym pośrodku. Nadzorca psiarni w Ostagarze wspominał o takich właśnie kwiatach.
Wiesz może po co mu one?
Nadzorca psiarni mówił, że taki kwiat może pomóc psom, które rozchorowały się po zetknięciu z mrocznymi pomiotami. Tak czy siak oferował nagrodę temu, kto zapuści się w głuszę i przyniesie taki kwiat. Może warto się nad tym zastanowić. To wszystko.
Otrzymane przedmioty. Dalej. Biję tutaj od razu mroczne pomioty.
Tylko jeden z nas przeżyje, a mnie do grobu nie śpieszy.
Przez to wszystko w sumie chyba zapomniałem powiedzieć, jak działają zdolności ciągłe, a raczej podtrzymywane. Dużo się w sumie nie różnią, po prostu gdy się ich użyje, cały czas są aktywne, tyle że blokują nam pewną część naszej wytrzymałości, która nie może się załadować bardziej.
Będzie łatwo.
Oczywiście można mieć więcej uruchomionych zdolności ciągłych, podtrzymywanych, tyle że wiąże się to z blokadą coraz większej ilości wytrzymałości, przez co nie będziemy mogli używać zwykłych zdolności używanych.
Spójrzcie tam. Biedacy. To już przesada.
No, powiedzmy. Ale wrócimy się, odbijemy tutaj w lewo. Zapiszemy. My zajmiemy się łucznikami. Niestety zaraz padnie. Też niech się sztachnie.